Dzień dobry, witam Państwa. Dziś na rynku głównej pary walutowej możemy obserwować kontynuację wczorajszej korekty. Obecny kurs kształtuje się na poziomie jeden trzydzieści pięć pięćdziesiąt. Jeszcze wczoraj inwestorzy po publikacji dobrych danych z amerykańskiego rynku pracy próbowali zahamować te spadki, jednak chłodne nastroje na rynku spowodowały kontynuację tendencji spadkowej. Więcej nadziei wśród inwestorów wzbudził fakt możliwości dymisji prezydenta Egiptu Hosniego Mubaraka. Nie nastąpiła ona jednak i dlatego kurs kontynuował swój spadek. Zamieszanie w Egipcie, a także spadki na głównej parze walutowej spowodowały dalsze osłabianie się polskiej waluty. Kurs U S D P L N kształtuje się na poziomie dwa dziewięćdziesiąt trzydzieści, a kurs euro P L N na poziomie trzy dziewięćdziesiąt trzy czterdzieści. Na dzisiaj zaplanowano dwie istotne publikacje makroekonomiczne. O godzinie czternastej trzydzieści poznamy bilans handlowy Stanów Zjednoczonych, dla którego eksperci, y, spodziewały się odczytu na poziomie minus czterdzieści przecinek cztery miliarda dolarów i który ma być niższy od wcześniejszego odczytu na poziomie minus trzydzieści osiem przecinek trzydzieści jeden miliarda dolarów. O godzinie piętnastej pięćdziesiąt pięć poznamy wstępny odczyt indeksu Uniwersytetu Michigan. Tutaj, tutaj, y, analitycy spodziewały się wzrostu do poziomu siedemdziesięciu pięciu punktów z poziomu siedemdziesięciu czterech przecinek dwa punkta. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.